Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gracz z tej strony. Kolejna niedziela i kolejny odcinek Co nowego w kryptopiszczy. To przechodzimy do omówienia, co jest ciekawego w kryptowalutach na obecny moment. I teraz market cap cały dwa biliony sto osiemnaście miliardów dolarów. Dominacja Bitcoina czterdzieści przecinek osiem procent, Ethereum dziewiętnaście procent. I jak tu nam się teraz przedstawia? Bitcoin po tych spadkach czterdzieści sześć tysięcy dolarów, zero przecinek osiemdziesiąt dwa wzrostu w ciągu doby, osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent, trzydzieści już pokazuje w ciągu siedmiu dni, Ethereum trzy tysiące czterysta trzydzieści cztery dolary, trzy przecinek dwadzieścia pięć procent wzrostu w ciągu doby, dwanaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć straty w ciągu tygodnia. Cardano druga pozycja, dwa przecinek sześćdziesiąt siedem na minimalnej stracie w ciągu doby, na w ciągu tygodnia sześć przecinek dziewięćdziesiąt procent. Binance Coin następny czterysta osiemnaście, lekko odzyska półtora procenta prawie, ale prawie szesnaście procent w plecy przez ostatni tydzień. Później Tether to jest i tak stablecoin. Solana po spektakularnych wzrostach sto siedemdziesiąt osiem dolarów, sześć procent straty w ciągu doby, dwadzieścia dziewięć, prawie trzydzieści procent wzrostu było w ciągu tygodnia. Później mamy X R P, Polkadot, Dogecoina, U S D Coin, następny stablecoin, mm, Terra, Uniswap, Avalanche, Chainlink. Tak to wygląda na CoinMarketCap. Top N F T, y, czyli na pierwszej pozycji mamy mm, tutaj w N F T Theta Network, Axie Infinity, drugie Chiliz, Enjin Coin, Flow, Decentraland, Audius, Ecomi i Sandbox. Tak wygląda czołówka. W masternodach siedem miliardów czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt siedem milionów, nie, siedem miliardów czterysta sześćdziesiąt siedem milionów dolarów jest w masternodach. Dominacja Dasha dwadzieścia osiem procent. Dash druga pozycja, no ten tutaj cały czas pokazuje, że pierwsza. Później mamy Horizona, DeFi Chain, S A P, czyli Sapphire, Syscoin, Beldex, Pact Protocol, Flux, D V, Firo Energy. Tak wygląda następna czołówka. Jeżeli teraz chodzi o staking rewards, zajmijmy się kryptowalutami ze stakingu. Tu jest zmiana, Solana nam wskoczyła na pierwszą pozycję, przebiła Cardano o parę miliardów, dokładnie o pięć.
I Cardano na drugiej pozycji, Ethereum na Ethereum dwa zero na trzeciej, Polkadot czwarta, Avalanche piąta, Terra, Algorand, Binance Smart Chain, czyli B N B i Cosmos i Mina i tak później jest Tezos, Near Protocol, PancakeSwap, Elrond, Tron, Waves, Fantom. To jest taka czołówka. Te kryptowaluty rządzą, jeżeli chodzi o staking. DeFi, DeFi Top sto DeFi Tokens, czyli Uniswap, Wrapped B T C, D A I, Compound Ether, Compound U S D Coin, Compound D A I, Curve, Ethereum Pool, Maker, Synthetix Network, Compound i Compound Wrapped B T C, y, DeFi Pulse, czyli osiemdziesiąt osiem mili-, miliardów dolarów jest cały DeFi wyceniany. Mamy po tych spadkach właśnie tutaj nam poszło w dół, jak widzicie, to jest ostatnie dziewięćdziesiąt dni. Zróbmy sobie trzydzieści dni, zróbmy sobie. I właśnie to są te spadki, ale już zaczyna to wszystko odbijać. Jedni spekulują, że rynek osunie się w dół, inni spekulują, że rynek pójdzie jednak do góry. Kwestia czasu, zobaczymy. Grunt, żeby odbierać swoje, jeżeli jesteście na proficie, odbierajcie swoje zyski. Przenoście na przykład stablecoiny, zabezpieczajcie, później będzie można odkupić za stablecoiny więcej kryptowalut, po prostu się skeszować, jeżeli ktoś będzie tego potrzebował. Czyli Aave dominacja piętnaście przecinek pięćdziesiąt sześć procent. Tak to wygląda. Y, Aave pierwsza pozycja, Maker, Instant Dab, Curve Finance, Compound, Uniswap, Convex Finance, Yearn Finance, SushiSwap, Liquidity. To już zakończyliśmy. Ta średnia transakcja na Bitcoinie dwa dwadzieścia pięć dolara. Średnia transakcja to jest ostatnie trzy lata, weźmy trzy miesiące. Tak to wygląda teraz Ethereum. Ethereum było ostatnio strasznie drogie. Podchodziło po sześćdziesiąt dolarów, ale już nam spadło na szesnaście osiemdziesiąt pięć średnia transakcja, także troszkę lepiej. Teraz Bitcoin Rainbow. Bitcoin Rainbow, zobaczmy, gdzie znajdujemy się yy, na wykresie. Jesteśmy gdzieś tutaj, czyli na hodl, żeby trzymać. Jeszcze alt season właśnie nie wpisałem sobie. Altcoin season to jest też ważne, gdzie się znajdujemy. Widać, że odbiło tutaj gdzieś ostatnio, jak filmik robiłem, byliśmy gdzieś około tak tutaj pozycji trzydzieści pięć. Yy, I tutaj nam odbiło teraz na pięćdziesiąt dziewięć. Jakbyśmy przebili tutaj, doszli do siedemdziesięciu pięciu, to mamy, będziemy mieli w pełni altcoin season. Także widać, że to zaczyna rosnąć. Niech to urośnie, fajnie by się przydał altcoin season.
Kryptobąbelki, zobaczmy sobie, co jest w ciągu miesiąca. To kto kupował miesiąc temu, to tyle, jak widzi w większości projektów tych, co tutaj na zielono, jesteśmy do przodu, na Solanie aż trzysta sześć procent. I Cash jesteśmy aż trzysta czterdzieści, Fantom trzysta trzydzieści osiem, Algorand sto trzydzieści trzy procent. No, powiem, że więcej, bo ja go kupowałem ponad półtora roku do tyłu Algoranda, gdzie tam płaciłem chyba po czternaście centów za Algo. I częściowo się po prostu, jak to można powiedzieć, skeszowałem. Bo tam mi wyszło spokojnie ponad dwa tysiące procent do przodu. Yy, teraz tak, yy, tu jest miesiąc. Weźmy sobie na tydzień, bo nas interesuje tydzień. Yy, na tydzień L-Lord sześćdziesiąt cztery procent, Algorand sześćdziesiąt sześć procent, N I R pięćdziesiąt pięć przecinek osiem procent, One czterdzieści sześć procent, Atom trzydzieści cztery procent, O N T trzydzieści trzy procent, reszta projektów jeszcze w ciągu tygodnia nie odrobiło strat. W ciągu doby W ciągu doby mamy L-Lord dwadzieścia cztery przecinek dziewięć procent, AVAX dwadzieścia dwa przecinek siedem procent, T R X dwadzieścia przecinek sześć procent, Atom szesnaście procent, E G R piętnaście przecinek jeden procent. Teraz sprawdźmy sobie najbardziej wykorzystywane, najczęściej z których korzystają inwestorzy tacy jak my, więksi, mniejsi i początkujący, które dAppsy są najczęściej wykorzystywane. Jeżeli chodzi o exchange, to jest Uniswap, QuickSwap, a czyli to jest dwadzieścia cztery godziny, zróbmy sobie trzydzieści dni, czyli tak, tak samo Uniswap, QuickSwap, Paraswap, JustSwap, SushiSwap, Paraswap, L Z Swap, TradeJoe, M D E X, Alcor Exchange. I tutaj mamy na jakich sieciach, na jakich chainach są y, tutaj wykorzystywane, czyli Ethereum, Polygon, Tron, Ethereum, Binance Smart Chain, Binance Smart Chain. Y, sprawdźmy sobie teraz y, DeFi, czyli PancakeSwap, ApeSwap, Uniswap, Z P, One Inch Network na Polygonie, Bank, y, Pancake Bunny, Binance Smart Chain, Biswap na Binance Smart Chainie, Sushi, Polygon Exchange and One Inch. O, przepraszam na chwilkę. <coughs> Coś mnie przygryzło. I, a, i to, co właśnie wiele osób interesuje, sam Binance Smart Chain. Co tutaj, jeżeli chodzi o DeFi, to mamy PancakeSwap, ApeSwap, yy, yy, Pancake Bunny, Biswap, One Inch Network, D, Dev DeFi i Bakery Swap. To jest jeżeli chodzi o DeFi, a o Exchange to mamy To mamy w czołówce, co mamy w czołówce? Paraswap, L Z Swap, M D E X, BabySwap, WalnutSwap, Budget Finance, y, Bunicorn. Jeżeli chodzi o, o M D E X, ostatnio robiłem filmik o tym, że był airdrop dla tych, co wrzucili właśnie tam w staking M D, M D X i dostali nagrodę w postaci tokenów governance, y, X M D X, które mm, dadzą dużo możliwości w przyszłości. Pierwsza możliwość już ruszy nam prawdopodobnie od jutra, bo tak pisało. Demeter będzie do wydobycia i te tokeny będzie można używać właśnie do, do i wczesnych tych etapów y, y, korzystania, że dostajemy darmowe kryptowaluty przez staking M D X-a, a czyli tego X M D X-a, także fajnie. Tutaj zarobimy się sobie teraz na reklamie z Brave'a. Także warto używać przeglądarki Brave, żeby zgarniać Basic Attention Token, a Basic Attention Token później możecie wykorzystać, jak sobie zbierzecie i gdzieś go wrzucić w jakiś tam właśnie mm, w DeFi, czy na przykład gdzieś jakiś staking jest i, i będzie Wam zarabiać. Także warto, warto korzystać z przeglądarki Brave. Wkrótce będą też nowe możliwości na tej przeglądarce. Także też zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Aha, właśnie, airdropy, airdropy, co ważne, że co Was interesuje. Wczoraj wrzuciłem na naszego Facebooka yy, informację o pStake, czyli jeden z następnych airdropów, który będzie na Atomie, za to, że mam na Keplr yy, Atoma tutaj i będzie to dla wczesnych użytkowników pStake, yy, dla tych, co pewne, pewne zasoby mają też w, w DeFi, dla tych, co trzymają Atom, stakują i trzymają, yy, będzie ten yy, airdrop. I snapshot był zrobiony drugiego września tego roku o godzinie dwunastej i czekamy tylko na rozdanie i prawdopodobnie to będzie już rozdanie w październiku. Szykują się następne airdropy na Atomie, na ich to, na, na, na tych kryptowalutach, które są w ekosystemie Atom i też są przez ten portfel Keplr, yy, na tym portfelu są Keplr i także warto sobie tam Atoma wrzucić, jeżeli ktoś ma, wrzucić część w staking, zostawić sobie trochę, żeby można było po prostu go odbierać ze stakingu i czekać po prostu na te airdropy. Już jeszcze parę snapshotów przed nami, czyli tych yy, migawek i będzie tam jeszcze parę kryptowalut do rozdania. Także warto skorzystać, jeżeli ktoś nie wie, To teraz już wie. O wszelkie info zapraszam do mnie. Pisać, yy, możecie pisać nawet na Messengerze, niekoniecznie na CryptoMining, ale na CryptoMining yy, Messenger albo bezpośrednio do mnie, do Piotr Grad. Yy, coś tam, jakieś informacje mogę dać, jakie to będą jeszcze w przyszłości airdropy. Także tyle z mojej strony. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji naszego kanału, komentowania i dawania lajków. A tych materiałów będzie coraz więcej ciekawych informacji, także staramy się zawsze jakoś coś podpowiedzieć, pomóc. I czytajcie u nas artykuły, w newsach jest zawsze coś się pojawia nowego. Także tyle z mojej strony, wszelkie linki będą pod spodem, pod filmikiem. Także jeszcze raz zapraszam, trzymajcie się, cześć.